Cześć wszystkim. W tym filmie pokażę Wam moją bimbrownię. Postanowiłem zacząć zabawę z dwutlenkiem węgla i zanim przejdę do butli, chciałem zobaczyć, jak to działa i z czym to się je, więc postanowiłem zacząć od bimbrowni. Trochę poszperałem, poczytałem w internecie na różnych forach i zdecydowałem się na bimbrownię na bazie galaretki. Ja już mam tutaj takiej, że tak powiem, standardowej budowy bimbrowni, <clears throat> czyli butelkę większą z reaktorem i mniejszą, która oczyszcza nam ten gaz. Ja użyłem galaretki, tutaj jest zalane około litra. W moim składzie jest 300 gram cukru, trochę ponad 700 ml wody. Do tego jeszcze poszła łyżeczka sody, bo ponoć to stabilizuje działanie całej bimbrowni. Zobaczymy, czy to faktycznie coś daje, ciężko mi powiedzieć. No i wiadomo, żelatyna według instrukcji na opakowaniu tutaj na 700 ml wody ja dałem około 5, chyba 6 łyżeczek żelatyny, bo tak mniej więcej wychodziło na opakowaniu. Wiadomo, zalewamy gorącą wodą, dokładnie mieszamy. Czekamy, aż trochę przestygnie, przelewamy do butelki, zostawiamy do zastygnięcia. Jak wszystko nam zastygnie, już nie będzie gorące. Robimy tak zwany zaczyn, czyli po prostu ja tutaj wsypałem łyżeczkę suchych drożdży zwykłych, takich najzwyklejszych w sklepie jak do pieczenia. Do tego jeszcze poszła łyżeczka cukru, żeby szybciej wystartowało. No i trochę zwykłej wody. Dosłownie, nie wiem, z pół godziny może to trwało, wszystko ruszyło. Bimbrownia zaczęła pracować <clears throat> i produkuje nam gaz. Jeśli chodzi o same zakrętki, no tutaj z początku najpierw zacząłem od tego, że uszczelniłem je samym klejem na gorąco i od zewnątrz, i od wewnątrz. Niestety okazało się, że jak trochę już tam wskoczyło ciśnienie w butelkach, wszystko zaczęło puszczać i okazało się, że klej na gorąco no, trochę słabo trzyma gaz, więc zrobiłem nowe nakrętki. Tym razem od spodu dałem silikon akwarystyczny, który dużo fajniej uszczelnia, bo teraz już nic mi tutaj nie ucieka. Od góry tylko zabezpieczyłem to klejem na gorąco, żeby te węże przypadkiem się nie wyrwały, czyli tam od samego odkręcenia czy ruszania, żeby się po prostu ten silikon nie poruszał, bo silikon, no jakby nie patrzeć, jest dość miękki, więc ten klej od góry trochę to wszystko zabezpiecza. Także budowa jest dosyć prosta. Jeśli chodzi o samo działanie, ja używam tutaj, znaczy w sensie ja nie wyłączam tego na noc, pracuję to sobie dzień i noc, nie wyciągam z akwarium ani nic tego typu rzeczy, bo tego gazu tutaj jakoś mega dużo się nie produkuje.
Też jak widać tutaj z dyfuzora lecą delikatne bąbelki, nie ma tego jakoś mega dużo, ale w zupełności to wystarcza, bo już zaobserwowałem, że rośliny zaczęły dużo bardziej bąblować, wszystko fajnie tutaj wygląda. To pracuje sobie 3 dni. Jeśli chodzi o samą wydajność, zrobiłem sobie takie znaczniki, gdzie parę dni temu zaczynała się galaretka. No i w ciągu tam około 3 dni praktycznie ile tej galaretki było, tyle jest, więc podejrzewam, że tak jak piszą w przepisie, że koło miesiąca to wytrzymuje, więc podejrzewam, że tyle to na spokojnie wytrzyma. Jeśli chodzi o samą budowę, dużo osób też pisało, że warto sobie na tym wężu, który już idzie do akwarium z tym czystym gazem, założyć zaworek przeciwzwrotny, więc ja też go zamontowałem, żeby tam jakimś cudem coś się nie cofnęło i nie wylało wody z akwarium. Może to coś da, może to nie da, ciężko mi powiedzieć. <clears throat> Lepiej się zabezpieczyć, żeby później nie było dziwnych niespodzianek, jak nagle w nocy pół akwarium się wyleje, więc zaworek nie kosztuje miliony, a lepiej to założyć. Dyfuzory też przetestowałem kilka. Z początku miałem założoną zwykłą kostkę, taki kamień do napowietrzacza. Z początku te bąbelki w miarę fajne były, niestety później się okazało, że ta kostka jest dość licha, ten gaz szybko sobie wyrwał takie rowki i zaczął lecieć tylko duże bąble i praktycznie w ogóle gaz się nie rozpuszczał. Trochę poszperałem znowu w internecie i wpadłem na pomysł dyfuzora zrobionego ze starej strzykawki i zwiniętych wacików. I jak widać, ten dyfuzor się sprawdza świetnie. Bąbelki są małe, wszystko fajnie działa i koszt zrobienia czegoś takiego jest praktycznie zerowy. Jestem ciekawy, jak to dozowanie dwutlenku węgla wpłynie na moje akwarium. Ono już wcześniej nie wyglądało najgorzej, bo rośliny fajnie sobie radziły. Wszystko dobrze wyglądało, tylko fakt jest taki, że rośliny mało co mi bąblowały. Odkąd to podają, tak jak już wspomniałem wcześniej, dużo więcej bąbli widać na roślinach. Widać, że ta fotosynteza ruszyła dość mocno. Mimo tego, że mam tutaj zamontowany też indykator do CO2, no i on praktycznie cały czas jest niebieski, no czasem tam lekko zielonkawy się robi, także widać, że coś tam tego gazu w tym jest. Plus jest tego taki, że ten gaz leci dosyć wolno, więc tak jak wspomniałem, na noc tego nie rozłączam. Przeważnie przez noc tego gazu się trochę nazbiera, bo jak rano wstaje, przeważnie ten indykator jest taki już bardziej zielony. Akurat jak się zapali światło, wszystko wtedy rusza, więc nie ma problemu, że gdzieś tam ryby się przyduszą czy coś tego typu. No i zobaczymy, jak to będzie za chwilę. No tam za tydzień, dwa może nagram film, czy to coś faktycznie daje, czy coś się zmieniło, jeśli chodzi o to, jak to akwarium wygląda. Na tą chwilę wydaje mi się, że to by było tyle. Dzięki za uwagę, cześć.